Coco to nowy film Pixara, słyszałem, że jest dobry, no to obejrzę co. Główny bohater filmu to Miguel, czyli Meksykanin, którego rodzina żyje bez muzyki, ale on chce żyć z muzyką i trudno się dziwić, osobiście uwielbiam meksykańskie rytmy. Jest on fanem śpiewaka o imieniu Ernesto de la Cruz, który zmarł na scenie zgnieciony przez Die Glocke. Tutaj muszę powiedzieć, że animacja jest bardzo ładna. Pixar plus Meksyk równa się wspaniała oprawa graficzna. Rodzina Miguela nie lubi muzyki i nie chce, żeby wystąpił na konkursie talentów, a jego babcia opowiada mu o Dia de los Muertos. Naprawdę pochwalam Disneya za to, że daje nam te wszystkie mitologie w filmach. Najpierw Vaiana i Polinezja, a teraz Coco i Meksyk. I to jest naprawdę, naprawdę bardzo fajny gest ze strony Disneya. Film dzieje się też w fajnym okresie czasowym, taki typowy Meksyk a la lata pięćdziesiąte. Dialogi też są przyjemnie potoczne i ładnie przetłumaczone. Miguel dowiaduje się, że rzekomo jest potomkiem Ernesto i jest tym podjarany do takiego stopnia, że próbuje ukraść jego gitarę po typowym dla Disneya opieprzu dla rodziny. Daję tu bardzo dużego plusa za szacunek i realizm, z jakim... O kurwa, wsadziłem sobie zatyczkę do nosa. Daję tutaj bardzo dużego plusa za szacunek i realizm, z jakim Disney podchodzi do Dia de los Muertos. Miguel brzmi jak faktyczne dziecko mówiące na cmentarzu do zmarłej osoby. Jednakże ukradnięcie gitary powoduje, że Miguel staje się duchem i poznaje zmarłych, którzy to ucharakteryzowani są na meksykańskie szkielety, które swoją drogą bardzo lubię. Miguel odkrywa wtedy swoją zmarłą rodzinę, która zabiera go do krainy zmarłych. Jest to najfajniej wyglądające zaświaty, jakie widziałem do tej pory w filmie animowanym. Patrzcie po prostu na te wizualia i tę kreatywność, to jest wow. Główny bohater poznaje tamtego kostucha o imieniu Hector, którego nikt nie postawił na ołtarzyku, który zaprzyjaźnia się z nim i przemalowywuje go jak szkieleta. I tak, ten szkielet to comic relief, ale dobry disneyowski comic relief. Niestety Miguel musi się streszczać, bo jeżeli nie wypieprzy, to w porę zniknie i nie będzie nikogo pamiętać. Główny bohater zaczyna tańczyć dla szkieletorów i jak znam filmy Disneya, zaraz stanie się coś, co przez to... No, no, no mówiłem, mówiłem, Hector go znielubił. I dlaczego mam wrażenie, że ten Ernesto będzie kolejnym zaskakującym złosiejem, których to ostatnio w filmach Disneya zatrzęsienie. Miguelowi udaje się dostać bojem do jego siedziby i zaczyna śpiewać. I o cholera, Ernesto jest złoczyńcą, no kto by się spodziewał, zatruł Hectora i ukradł jego nuty.
Nie gniewaj się na dziadzia.
Wkurza mnie już powoli trochę ten złoczyńca twist. No Disney, proszę, od początku mi ten kościej śmierdział. A potem mamy kolejny twist. Ten szkielet to tak naprawdę duch Krzysztofa Krawczyka. Nie, a tak na serio to Hector i Miguel to rodzina. Całe szczęście wszystko wychodzi normalnie i o cholera, on został właśnie zabity. Dobra, ten film to gówno, nie polecam. To jest najgorszy film Pixara jaki... A tak całkiem serio, to to jest jeden z najlepszych filmów Pixara w mojej opinii. Grafika przepiękna, muzyka idealna, postacie, może poza złoczyńcą, całkiem oryginalne. Dobra, jeżeli macie dzieciaka, wpuśćcie mu Coco. Jeżeli nie jesteście dzieciakiem, obejrzyjcie se Coco. Całkiem, całkiem przyjemny. Polecam. Ma bardzo dobre morały i w ogóle...